10 najniebezpieczniejszych dzielnic w Polsce. Cześć, nieraz prosiliście w komentarzach o ten film, więc w końcu doczekał się realizacji. Skupiłem się na 10 miastach z różnych rejonów Polski, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Zapraszam do obejrzenia. Numer 10. Lublin. Według mieszkańców Lublina najniebezpieczniejszą dzielnicą jest zbiór ulic Tysiąclecia, Ruskiej i Lubartowskiej, zwana Trójkątem Bermudzkim. Statystyki jednak pokazują trochę odmienną sytuację. Otóż do największej liczby przestępstw ciężkich dochodzi na tzw. LMS-ie. Następnie na Czubach notuje się najwięcej kradzieży z włamaniem, kradzieży drobnych na Kalinowszczyźnie, a pobić i bójek najwięcej w centrum miasta. Numer 9. Olsztyn. W Olsztynie do najniebezpieczniejszych dzielnic należy zaliczyć osiedle Mazurskie, Grunwaldzkie i Zatorze. Głównie dochodzi tu do pobić i rozbojów. Parę lat temu liderem było Zatorze, w którym obecnie sytuacja znacznie się poprawiła. Warto też uważać na swój samochód na osiedlach Jarot, Nagórek czy Pieczewa, bowiem notuje się tu najwięcej kradzieży i włamań do pojazdów. Numer 8. Poznań. Do największej liczby przestępstw dochodzi na Starym i Nowym Mieście oraz na Wildze. Statystyki policyjne wskazują, że na Starym Rynku i w okolicach dochodzi do największej ilości bójek, zaś na Nowym Mieście do największej liczby kradzieży samochodów. Na Wildze królują zniszczenia mienia, włamania czy rozboje. Chociaż sytuacja się poprawiła i jest tam coraz spokojniej. Złą sławą owiane są też Jeżyce. Tutaj najwięcej jest popełnianych przestępstw pod wpływem alkoholu, a konkretnie pobić. Numer 7. Szczecin. Szczecin uznawany jest za jedno z najniebezpieczniejszych miast w Polsce. Przestępczość Szczecina wciąż utrzymuje się na wysokim poziomie. Skolwin to dzielnica, gdzie przestępczość w Szczecinie według danych policji jest największa. Jest to typowa przemysłowa dzielnica. Funkcjonowała tu kiedyś papiernia Skolwin, która była jednym z największych producentów papieru w Polsce. Warto też wspomnieć o Niebuszewie, zwanym przez mieszkańców szczecińskim Bronxem. Królują tu pobicia, drobne kradzieże oraz włamania do samochodów.
Numer 6. Katowice. Do najbardziej niebezpiecznych dzielnic w Katowicach na pewno możemy zaliczyć Załęże, Szopienice czy Nikiszowiec. Załęże jest typową przemysłową dzielnicą Katowic. Królują tu stare i często opuszczone kamienice. Prawdziwą bolączką tej dzielnicy jest przede wszystkim alkohol, bezrobocie i ogólnie kiepska sytuacja finansowa mieszkańców. Dochodzi tu też do największej liczby przestępstw. Warto dodać, że funkcjonuje tu bazar Załęże, swoimi czasy prawdziwie centrum podróbek na miarę Stadionu Tysiąclecia w Warszawie. Szopienice, Nikiszowiec królują w kradzieży samochodów oraz produkcji i sprzedaży nielegalnego alkoholu. Numer 5. Łódź. Za najniebezpieczniejszą dzielnicę Łodzi uważa się tzw. łódzkie Bałuty, z naciskiem na ulicę Limanowskiego i Abramowskiego. Według policyjnych statystyk dochodzi tam do największej liczby pobić, napaści i drobnych kradzieży. Przed wojną postrach wśród mieszkańców Bałut budziła grupa przestępcza pod przywództwem niejakiego Menacha Bornsteina, czyli króla łódzkiego podziemia. Zabudowa Bałut to wiele zniszczonych i opuszczonych budynków, zdewastowane lokale czy rudery, ale też nowoczesna zabudowa, bowiem na Bałutach znajduje się największe w Łodzi centrum handlowe Manufaktura, o którym wspominałem w filmie 10 największych galerii handlowych w Polsce. Warto dodać, że złą sławę też ma Śródmieście Łodzi, zwłaszcza ulica Wschodnia, Włókiennicza czy Kilińskiego. Dochodzi tam również do wielu kradzieży. Numer 4. Kraków. Powszechnie każdy uważa Nową Hutę za najbardziej niebezpieczną dzielnicę Krakowa, ale to jest zwykły mit. Jak pokazują dane z ostatnich 5 lat, liczba przestępstw stwierdzona na Nowej Hucie spadła o 32,8% z 26 813 do 18 i 17 przestępstw. Jednocześnie wykrywalność wyniosła 58%, o ponad 10% więcej niż w roku 2014. Tak naprawdę obecnie najniebezpieczniejszą dzielnicą Krakowa jest Stare Miasto, notujące największą liczbę rozbojów. Liczba rozbojów w tym miejscu była 2 razy większa niż w innych dzielnicach. W roku 2017 doszło tam do 69 rozbojów, a na terenie całego Krakowa było ich 274. Na Starym Mieście jest też dużo kieszonkowców. W roku 2018 na całym Śródmieściu doszło do 1600 przypadków kradzieży. Warto też wspomnieć o Kazimierzu Krakowskim, jednym z centrum rozrywki Krakowa, gdzie dochodzi do wielu alkoholowych awantur i bujek.
Numer 3. Wrocław. We Wrocławiu za najbardziej mroczną dzielnicą uważa się tzw. Trójkąt Bermudzki, czyli zbiór ulic Kościuszki, Traugutta i Puławskiego, znajdujących się na 25-tysięcznym przedmieściu oławskim. Osiedle swoją złą sławę zdobyło już za czasów PRL-u, kiedy było znane jako skupisko przestępców. Na przedmieściu oławskim królowała nielegalna sprzedaż podrabianej wódki, tzw. Traugutówki. Sprzedawana była ona lub wciąż jest sprzedawana w okolicznych melinach. Charakterystyczna architektura trójkąta to głównie stare, zaniedbane kamienice, pozostałości po upadłych sklepach i obiekty postindustrialne z przełomu XIX i XX wieku. Jednak obecnie nazywaniem trójkąta najniebezpieczniejszym to raczej myślenie stereotypowe, związane ze wspomnianą historią przedmieścia Oławskiego. Według najnowszych danych we Wrocławiu pod względem przestępczości króluje Stare Miasto. W roku 2018 doszło tam do aż 1784 przestępstw. Do porównania na omawianym Trójkącie Bermudzkim doszło do 675 przestępstw. Numer 2. Gdańsk. W Gdańsku co rok dochodzi do ponad 11 tysięcy różnego rodzaju przestępstw kryminalnych, w tym do kilkuset rozbojów, bójek i pobić. Orunia, często błędnie nazywana Orunią Dolną, jest to dzielnica w Gdańsku powszechnie uważana za jako najbardziej mroczną i najniebezpieczniejszą dzielnicę w mieście. Orunia jest to typowe osiedle przemysłowe, odstraszające swoim wyglądem, a przede wszystkim przestępczością. Aczkolwiek w Gdańsku niebezpiecznie jest też w Nowym Porcie czy na Stogach. Największy problem Oruni to alkoholizm. Notuje się tu najwięcej rozbojów, jak również wzmożoną przestępczość narkotykową. Jak wspomniałem, sam wygląd dzielnicy to może przerazić. Stare kamienice z ciemnymi bramami, przy których standardowo można spotkać ich mieszkańców niczym pilnujących wejścia do swojego królestwa. Obecnie sytuacja, jak mówią mieszkańcy Oruni, się znacznie poprawiła i mieszka się tam spokojnie. A czy tak jest, to sami ocencie w komentarzu. Numer 1. Warszawa. Najniebezpieczniejsze rejony stolicy to Praga Północ, Praga Południe, Wola oraz Śródmieście. Praga Północ uważana jest przez wielu za najniebezpieczniejszą dzielnicę stolicy, a szczególnie ulice Stalowa i Brzeska. Wiele mieszkańców Pragi Północ uważa, że uznawanie jej jako niebezpiecznej to stereotyp. Jest w tym trochę racji, bo przestępczość na Pradze Północ, jak i Południe na przestrzeni lat znacznie zmalała.
Najczęstsze przestępstwa na północnej Pradze to przede wszystkim kradzieże z włamaniem oraz rozboje. Nie można też zapomnieć o słynnym bazarze Różyckiego, który był przedwojennym centrum ciemnych interesów, a cały jego obszar znajdował się pod kontrolą kilku gangów. Na bazarze Różyckiego swoją karierę przestępczą zaczynał Henryk Niewiadomski, tak zwany Dziad, jeden z bossów gangu wołomińskiego. Jego pierwszym biznesem na bazarze było sprzedawanie pyz. Jako ciekawostkę dodam, że targ możemy podziwiać w jednym z filmów Patryka Vegi, Pitbull, Nowe Porządki. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!